Jestem świnka Peppa. To świnka Peppa. To świnka Peppa. A to świnka Peppa.
Gdzie pieniądze są za las?
Samochód kempingowy.
Peppa i George są bardzo podekscytowani. Wyjeżdżają dzisiaj na wakacje.
Och, gdzie jest tata?
Tata przygotowuje dla was niespodziankę.
Co to?
Gitara siema.
Wypożyczyliśmy go na wakacje.
W tym samochodzie jest naprawdę wszystko. Tym przyciskiem włączamy telewizor.
Koty liżą masło.
A co włączamy tym przyciskiem?
Nie wiem. Nie przyciskaj, póki się nie dowiemy.
Czy wszyscy gotowi do wyjazdu na wakacje?
Dowiesz się w swoim czasie.
No to w drogę!
<laughs> Jedziemy na wakacje, tatuś wiezie nas.
Ta mapa jest troszkę niejasna.
O, chyba się nie zgubimy.
Nie martw się, Peppo. Jestem ekspertem w czytaniu map. O, to trochę dziwne.
Zgubiliśmy się?
Tak.
Masz jakiś problem?
Zgubiliśmy się.
Jak to?
Grażyna.
Nie działa?
Grażyna.
Prowadzisz bardzo nowoczesny samochód, który ma wiele udogodnień.
Grażynę.
Włącza się tutaj, o!
Grażyna.
Mówi.